Dzień doberek w niedzielę. Witam Was serdecznie. Mamy dzisiaj trzy czytania, jak to w niedzielę. I proponuję zacząć od tego środkowego z listu do Kolosan, który wydaje się być tekstem totalnie oderwanym od pierwszego i od trzeciego, czyli od Ewangelii. Paweł tam przypomina nam o tym, że zostaliśmy odkupieni dzięki cenie krwi, przelanej krwi Jezusa. No i tak sobie teraz patrzę, że sorry, tutaj spodnie moje leżą, może to nie jest najlepszym miejscem. Dobra, wracam. I to jest, myślę, słowo klucz, czy czytanie klucz do zrozumienia w ogóle, o co chodzi w dzisiejszej liturgii słowa, bo chodzi w niej o proszenie, o modlitwę. Paweł przypomina nam w tym krótkim tekście bardzo fundamentalną dla chrześcijaństwa sprawę, mianowicie to, że człowiek, który uwierzył w Jezusa, to jest człowiek, który wyznaje wiarę w to, że potrzebuje Jezusa jako Zbawiciela, jako Odkupiciela. To jest fundament naszej wiary, to znaczy uznanie w Jezusie Zbawiciela. Cała reszta, to, że On jest naszym przyjacielem, to, że jest inspiratorem, to, że jest super człowiekiem, to, że no właśnie, daje nam motywację do różnych rzeczy, to są super sprawy, ale to są sprawy drugorzędne. Pierwsze jest to, że On przyszedł na ten świat po to, żeby nas zbawić. Wspominałem Wam chyba nawet we wczorajszym odcinku, że właśnie sobie teraz oglądam The Chosen i wczoraj oglądałem taki fragment, gdzie Jezus no właśnie mówi tę mowę mesjańską, że przyszedł po to, żeby odkupić, dać okup za wielu, czy tam za ludzi. I wtedy jeden z apostołów, oni są kompletnie, mi się strasznie podobają, bo oni są tacy kompletnie nic nie jarzący. No, on do nich mówi, ale też sobie myślę, że ich bardzo rozumiem, bo cwaniakuję już 2000 lat historii chrześcijaństwa, tak? Ja to wszystko wiem. Oni się tego uczą, dla nich to jest totalnie świeże i nowe, ale już tak całkiem poważnie. I właśnie kiedy Jezus mówi, że przyszedł wykupić, odkupić, dać okup, to jeden z nich pyta, a to kogoś porwano, że ty chcesz dać okup, że ty chcesz siebie dać właśnie w ramach okupu? Jezus jest taki zrezygnowany. No właśnie, ale przypominam tą scenę dlatego, że to jest istota naszej wiary, żeby dać się odkupić, albo raczej nie tyle dać się, bo to nie ode mnie zależy, tylko przyjąć skutki tego odkupienia.
I dopiero jak to sobie przypomnimy, w to znowu uwierzymy, to możemy iść dalej. I wtedy ta historia targowania się Abrahama z Bogiem o Sodomę i Gomorę nabiera innego wydźwięku. Wtedy Jezusowe przypowieści o proszeniu i w ogóle modlitwa pańska, czyli Ojcze Nasz, nabierają innego znaczenia. Bo wtedy sobie przypominamy bardzo prostą rzecz, że nasza modlitwa chrześcijańska to nie jest kwestia tego, że ja ubłagam mojego bożka do tego, żeby coś zrobił. Tak? Żeby, nie wiem, spadł deszcz, zapaliło się słońce, żeby minęła powódź albo wichura i tak dalej. Oczywiście my to robimy, ale mam nadzieję, że robimy to w takim kluczu i w takiej wierze, że przypominamy sobie wtedy, że wszystko zależy od Boga, a nie ode mnie. Ale to nie znaczy, że Bóg jest kimś, kto jest jak Bożek, którego można prosić i się z nim targować. I trochę to widać właśnie w tej zbitce czytań, że Abraham jeszcze jest przed Jezusem, długo przed Jezusem. Abraham wierzy w sposób, chociaż wierzy w jednego Boga, wyznaje tę wiarę w sposób bardzo podobny do innych religii, właśnie składając ofiary, próbując przebłagać Boga, wyżebrać na nim, wymusić, wytargować zmianę decyzji. I teraz idąc do Ewangelii, Pan Jezus mówi o proszeniu, o pukaniu, kto puka, temu otworzą, o szukaniu, bo kto szuka, ten znajduje. I tak sobie myślę, jak zrozumieć tę kwestię właśnie w duchu tego, co powiedziałem przed chwilą. Żeby nie być hipokrytą, że z jednej strony mówię, że nie chodzi o to, żeby wymusić na Bogu coś, a z drugiej strony Jezus sam mówi, żeby prosić. Dla mnie te trzy słowa, jak się w nie człowiek wgryzie, to one mi po pierwsze przypominają o tym, że Jezus właśnie jest kimś, kto mnie motywuje do tego, żeby pukać, szukać, prosić. Dlaczego? Dlatego, że ktoś, kto puka, szuka i prosi, to wychodzi z takiego założenia, że nie jest samowystarczalny. Czyli to, co ja dzisiaj wiem, to kim jestem, to co osiągnąłem, to co mam, relacje, w których jestem, to to jest dla mnie każdego dnia punkt wyjścia, nie dojścia. Czyli wracamy do tej pierwszej myśli. Moje szczęście, moje odkupienie nie zależy ode mnie, ale jest darem, który Bóg mi daje. W związku z tym, jeżeli mam ten pakiet startowy, to jego nie muszę o niego prosić. Ja mogę dzięki temu pakietowi otworzyć swoje oczy, prosić, szukać Być kimś, kto no właśnie puka, czyli jestem cały czas w procesie odkrywania, w procesie kogoś, kto, tak jak powiedziałem, nie doszedł już do końca swojego, nie wiem, odkrywania, tylko jestem na początku tej drogi. I to jest cała frajda, że człowiek, który uwierzy w Jezusa, to po pierwsze uświadamia sobie, że nie musi siebie zbawiać i to jest super, bo to jest dar, który nam Bóg daje i Paweł nam o tym dzisiaj przypomina, a po drugie jest to człowiek, który nie jest Bogiem, a więc nie jest samowystarczalny, nie wie wszystkiego, nie doszedł już do wszystkiego, a więc jest cały czas w procesie uczenia się, w procesie poznawania, w procesie bycia głodnym i dzięki temu mogę iść do przodu, mogę się rozwijać. To jest dynamizm mojego życia, to jest no właśnie ta umiejętność poszukiwania czegoś więcej. Tu nie chodzi o szukanie wrażeń, ale tu chodzi o taką piękną, zdrową ciekawość życia, taką pasję tego, żeby odkrywać, żeby do końca być kimś, kto właśnie wie, że nie doszedł jeszcze, ale że idzie i że jest obdarowany, że ma to coś, co daje mu zbawienie. No to tak chciałem wam powiedzieć trochę o tej Ewangelii. Tak to sobie wymyśliłem dzisiaj na rowerku i mam nadzieję, że będzie w tym dla was jakaś inspiracja. Na pewno co innego napiszę, więc też zapraszam do przeczytania homilii, która się tam w którymś momencie pojawi na Facebooku. Dobrej niedzieli wam życzę. U nas jutro taki zewnętrzny odpust, że tak powiem, czyli festyn parafialny w związku z świętym Ignacym, którego będziemy świętować uroczyście w przyszłym tygodniu, 31 lipca, ale jutro już festyn, więc jeżeli ktoś się tu gdzieś zapałęta w tej części Wrocławia, to zapraszamy na nasz skromniutki festynek. Dobrej niedzieli, smacznego obiadu Wam życzę i dziękuję, że budujecie razem ze mną ten kanał, że zostawiacie swoje ślady życia, że tak powiem, i dziękuję moim patronkom i patronom za wspieranie. Do zobaczenia, trzymajcie się.